Witam Państwa. Dzisiaj chciałem omówić najważniejszą rzecz w życiu człowieka, czyli uczenie się. Przy czym nie chodzi mi o obowiązek szkolny tylko, ale o cały proces, który przebiega w ciągu życia człowieka. Jak szybciej ogarniać wiedzę, jak szybciej się uczyć. Pierwszą, najważniejszą sprawą jest uczenie się od ogółu do szczegółu. Dzieje się to według zasady, że myśleć należy globalnie, ale działać lokalnie. Ogarnąć musimy po prostu taki szkielet tego, czego się będziemy chcieli uczyć. No bo cóż nam po szczegółach, jeżeli nie wiemy dokładnie, czego będziemy się chcieli uczyć. Dlatego musimy tu określić jakiś minimalny poziom tej wiedzy. Nie wdawać się od razu w szczegóły, nie drążyć tematu bardzo, tylko zastanowić się, co my chcemy tu konkretnie wiedzieć, co my chcemy z daną wiedzą zrobić. Jeżeli na przykład chcemy coś ugotować, to musimy wiedzieć, jakie składniki są potrzebne,
And ogórek.
jak wygląda ten proces gotowania, co łączyć, kiedy wstawić, jak podgrzać i tak dalej. Na początku lepiej wypisać sobie po prostu, co chcemy osiągnąć, co chcemy umieć. Skupić się na celu określonym, tak? Czy ma być to materiał rozległy, czy jakieś szczegółowe jedno określone działanie. Na przykład zrobić płytki w łazience, tak? To musimy się zorientować, na czym to polega. Tu będę fugował teraz i później tą kratkę założę. Tu przechodzimy do następnego ważnego punktu. Zrozumienie. Zrozumienie jest tu kluczowe w zasadzie. Czy ta wiedza jest ugruntowana, czy my wiemy tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. No, zrozumienie nawet jest ważne od takiej wiedzy, powiedzmy, encyklopedycznej czy internetowej. Google, wujek wszystko ci powie, ale no, zrozumienie tego, po co to jest i na czym to polega, no to już jest sprawa bardziej ludzka. Gdy mamy dużą partię materiału, dużo, dużo tego materiału, to ważne jest, żebyśmy odrzucali to, co jest nieistotne. Przy przyswajaniu wiedzy ważne są małe kroczki, żebyśmy to nie robili wszystko na hura, tylko zajmowali się drobnymi wycinkami naszej wiedzy, najlepiej właśnie takim, tak jak się to mówi, szkieletem tej wiedzy, czyli nie od razu wchodzili w jakieś kwestie szczegółowe, ale najpierw jakiś podstaw się nauczyli, przyswoili sobie najważniejsze elementy. Przy przyswajaniu wiedzy na dany temat ważne jest takie, żeby odnosić tą wiedzę do tego, co już znamy. Znajdować sobie jakieś analogie, odnośniki. Dzięki temu możemy tą wiedzę bardziej wchłonąć w ten system, który już posiadamy, który już mamy zaadoptowany w siebie, tak? Który już mamy opanowany. Często gubimy skupienie, więc lepsze są takie krótkie, a intensywne okresy niż jakieś długie ślęczenie nad materiałami, wgłębianie się bardzo szczegółowe. A wiadomo, po intensywnych, dłuższych okresach ważny jest odpoczynek, żeby sobie przeplatać właśnie te elementy intensywnego zgłębiania z momentami odpoczynku, relaksu, żeby umysł się nie męczył, ale pracował w takich rytmach intensywne, Zajmowanie się odpoczynek. To jest to bardzo naturalny stan dla umysłu, więc wykorzystajmy to. Ważną rzeczą jest robienie notatek z tego, co się uczymy. Albo jeżeli mamy taką możliwość, to opowiedzenie tej wiedzy komuś innemu, zdanie relacji z tego. Dlatego dlaczego dobre jest uczenie się w grupie, znaczy uczenie się samodzielne, ale sprawdzanie tego z inną osobą, sprawdzenie tego poprzez na przykład wytłumaczenie komuś tej wiedzy, którą już posiadamy albo którą wydaje nam się, że posiadamy innej osobie. Sprawdzanie. Ważne jest sprawdzanie tego, czego się nauczymy, nawet jakichś niewielkich rzeczy, warto od razu sprawdzić, czy to działa, czy mamy dostateczną wiedzę, żeby coś tam zrobić. Także sprawdzanie jest kluczowe. Innym ważnym elementem jest przekładanie wiedzy zdobytej na praktykę, tych umiejętności na praktykę. Jeżeli mamy konkretne zadanie, no to wiadomo, musimy je wykonać, więc to jest taki naturalny moment, gdzie tą wiedzę będziemy stosować. Jeżeli mamy wiedzę teoretyczną, to raczej trzeba się skupić na tym, żeby może komuś przekazać tą wiedzę, spróbować wytłumaczyć koledze na przykład, czy koleżance tą wiedzę, którą już udało nam się przyswoić. Na temat zniechęcenia. Oczywiście na początku każda taka wiedza, która jest dla nas nowa, niejasna jeszcze, ma taki duży próg wejścia, czyli zniechęcamy się czasami, nie chcemy nawet próbować, a trzeba wiedzieć właśnie, że pokonanie tego progu pierwszego, tego progu wejścia jest najczęściej najtrudniejsze. Widać to nawet w takim maszynowym zjawisku, które przy uruchamianiu danego urządzenia najwięcej potrzeba energii. I tak samo i my. Może nie jesteśmy typowymi maszynami, ale jednak wejście w ten pierwszy próg, w ten pokonanie tego pierwszego momentu wejścia w daną nieznaną dziedzinę jest najtrudniejsze. Witam Państwa. Nie. Czy to, co... Czy... No, czy po prostu... Powiem Wam, jakoś dupnie to wychodzi. Nie wiem, czy to będę dawał.